Proszę bardzo.
Ja już nic nie mówię, bo to i tak nic nie da.
Lampy w Dąbrowicy zamontowane w listopadzie do tej pory nadal nie świecą.
Pytanie. Szanowni Państwo, myślę, że już jesteśmy na końcówce tego. To nie tylko o Dąbrowice chodzi. Ja ze swej strony, jak Państwo zobaczyliście, myśmy zawiesili, zapłacili i tak dalej. Sporo żeśmy zapłacili pieniędzy za Dąbrowice oświetlenie uliczne. Została jedna kwestia. Energetyka uzależnia założenie liczników od, od podpisania umowy dzierżawy swoich słupów. O co chodzi? Chodzi o to, że ta lampa, która wisi, wisi na słupie energetyki, a lampa jest nasza i chcą ode mnie e, dzierżawy złotówkę. Może to nie jest e, co miesiąc oczywiście. Może to nie są duże pieniądze, ale proszę zauważyć, że idzie kilka wymian linii. Tego się nazbiera. Niedługo żadna gmina tego na razie, jak wiem, z mojej wiedzy nie płaci, ale w tej chwili już jest e, światełko w tunelku, w tunelu, z energetyką się dogaduje, bo to nie chodzi o te pieniądze, tylko jak pozwolimy, to będziemy wszyscy płacić za wszystkie e, lampy, które są na terenie. Więc tu jest, e, o to idzie wojna i tutaj no, jest gra warta świeczki. Więc proszę Państwa, bo jest w tej chwili taka propozycja, jak jeżeli energetyka